Mniej znaczy więcej, a twoja przyszłość leży w twoich rękach. Zaprojektuj swoje życie z Motorolą Razr 5G i osiągnij sukces. Motorola DynaTAC był pierwszym prawdziwym telefonem komórkowym. Zaprezentowany w 1973 roku, dopiero na początku lat 80. trafił do komercyjnego użytku. Sprzęt ważył 1 kg i kosztował prawie $4000. Na szczęście nowoczesne Motorola nie dość, że są dużo lżejsze, to jeszcze bardziej łaskawe dla naszych portfeli. Cześć, witajcie w kolejnym Połącz Kropki. W poniedziałki pokazujemy Wam ciekawych ludzi, ciekawe tematy. Dzisiaj rozmawiamy z Anią Staszyńską, która jest szefową marketingu Motorola w Polsce, co zresztą widać za nami. Motorola jest sponsorem tego odcinka i tej serii. Aniu, my się spotkaliśmy kiedyś w pracy, pamiętasz?
No pamiętam, to było
I parę razy słuchacze pytali, jakim byłem szefem i nigdy nie miałem <laughs> okazji, żeby ktoś to opowiedział.
bardzo bezpośrednim. To chyba o to, no chyba nie, chyba wiedzą to o tobie wszyscy.
Ale to się nie zmieniło chyba.
No myślę, że byłeś wymagającym szefem.
Okej, ale dało się ze mną pracować, czy to było...
No pracowaliśmy razem, to jakoś się chyba dało.
Tak. Okej.
<laughs> Nie, no byłeś dobrym szefem. Myślę, że wiele osób zawdzięcza tobie jakby swój rozwój osobisty.
Bo bezpośrednio powiedziałem, co myślę, tak?
Tak. Bo bezpośrednio powiedziałeś, co myślisz, bo doradziłeś coś, tak, co można zmienić w swojej pracy, w swoim życiu i to się ceni.
Okej. Dziękuję.
Proszę.
Dziękuję. No nie, bo szukałem, nie było jeszcze takiej okazji, żeby z kimś porozmawiać w audycji, a tutaj mamy tą możliwość. Przed nagraniem powiedziałaś mi niesamowitą historię, która bardzo mi się spodobała, bo ty zrobiłaś sobie rok przerwy.
Tak, zgadza się.
Żeby tak naprawdę się trochę zresetować, zastanowić się, co dalej, ósma klaso.
Tak, zgadza się. To było po 10 latach pracy w korporacji.
Mhm.
Bardzo intensywnych, no bo wiemy, że praca w korporacji jest bardzo intensywna. Może być.
Jeżeli człowiek się zaangażuje i chce, prawda?
Tak. No ja taka jestem, że się zawsze angażuję i zawsze chcę. Więc to był taki moment, że stwierdziłam, że dobrze by było odpocząć i zobaczyć, co tam się dzieje poza korpo. I rzeczywiście to była świetna decyzja. Bardzo się zresetowałam.
Co ci dodało?
Co mi to dało? Dało mi to takie świeże, trzeźwe spojrzenie na moją pracę. Dało mi dużego dystansu do mojej pracy dzisiaj i mnóstwo energii.
Ale przez to jesteś lepsza w tym, co robisz? Tak. Ale do tego czasami trzeba wyjść z siebie i stanąć obok, tak? A taka przerwa.
Zdecydowanie. A taka przerwa pomaga.
To co robiłaś przez ten rok?
Troszeczkę podróżowałam, spełniłam swoje marzenie podróży po zachodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych. To było od zawsze, to było moje marzenie.
Wow. Od północy do południa?
Tak.
Okej. Samochodem?
Tak, ta wyprawa trwała miesiąc i no, była fantastyczna, więc myślę, że warto jest spełniać swoje marzenia.
Mhm. A jaki samochód wypożyczyliście?
Ojeju, taki wielki Chevrolet, taki co rządowy, amerykański.
Okej. Rozumiem. Okej, na tych filmach, co tam błyszczą lampki, tak?
Tak, fantastyczny <laughs> samochód.
Okej. Prowadziłaś?
No ja nie.
I jak wróciłaś do Polski po podróżach, bo tam jeszcze Azja była, tego typu miejsca, postanowiłaś, że wrócisz do pracy.
Mhm. Tak.
Jak to się zaczęło, że Motorola jest w elektronice w ogóle?
Początki Motorola to lata 20., 1928 rok, czyli już prawie 100 lat.
Czyli 100 lat. Prawie.
Było sobie dwóch braci o nazwisku Galvin, Paul i Joseph.
Mhm.
No i kupili fabrykę baterii za $750.
Mhm.
To dzisiejsze 10...
A baterie ponownie są hot tematem, prawda?
<laughs> Tak, zgadza się. Dzisiejsze to jest jakieś 10 tysięcy dolarów, więc całkiem atrakcyjna kwota.
Mhm.
Więc kupili tą fabrykę i pierwszym produktem, który zrobili, to był taki konwerter, dzięki któremu urządzenia, które były na baterię, na przykład radia, można było podłączyć do sieci. No ale szybko...
Czyli coś, co mamy pełno w domu, nawet nie zauważamy.
Tak.
Ale wtedy to był wynalazek.
Wtedy to był absolutny wynalazek. Bardzo szybko stał się bezużyteczny, bo radio ewoluowało w błyskawicznym tempie. No i drugi produkt, drugi przełom, no to było radio samochodowe.
I to było pierwsze radio samochodowe.
To było pierwsze radio samochodowe, to była absolutna innowacja. W tamtych czasach mechanicy montowali radia takie domowe, kompletnie nieprzystosowane do samochodów. Montowali je w samochodach, no i ktoś właśnie, czyli właściciel Paul Galvin, wymyślił sobie, że będzie takie uniwersalne radia samochodowe produkował. No i radio zostało nazwane Motorola.
Mhm.
Było tak popularne, że zaczęto za chwilę nazywać firmę Motorola.
Motorola.
Pomimo tego, że dopiero oficjalnie Motorola zmieniła nazwę na Motorola wiele lat później.
30 lat po zakupie tej fabryki prawie.
Tak, zgadza się.
Wow. Słuchaj, 69 rok to jest mój rocznik i to jest taki ważny. Ja wiem, stary jestem, no to już się przyzwyczaili słuchacze. Ale Motorola była wtedy na Księżycu, prawda?
Była.
I co tam robiła?
W ogóle współpraca Motorola z NASA to taka chyba najbardziej spektakularna współpraca Motoroli.
Mhm.
Rozpoczęła się na początku lat 60. i tak naprawdę w 62 już pierwszy nadajnik Motorola był w kosmosie.
Mhm.
Znajdował się na statku kosmicznym, no ale rzeczywiście w 69 Motorola z Neilem Armstrongiem wylądowała na Księżycu, no i wszyscy znamy te słowa. To jest niewielki krok dla człowieka, ale ogromny skok dla ludzkości. No właśnie one zostały usłyszane przez cały świat dzięki nadajnikowi Motorola.
Ale czy nie jest tak, że telefonię komórkową poniekąd również zawdzięczamy Motoroli?
No zgadza się, jak najbardziej. W 1973 roku powstała pierwsza komórka, pierwszy telefon komórkowy. To była Motorola DynaTAC,
Która była
która była ogromnym telefonem, ważyła prawie kilogram.
Mhm.
Do sprzedaży trafiła tak naprawdę 10 lat później, w 1983.
Ja wiem, że McKinsey robił wtedy badania i mówił, że rynek jest tak mały, że w ogóle nie warto, to jest kilka tysięcy osób, tak?
Nie warto, tak, tak. A od tego czasu zaczął się prawdziwy wyścig technologiczny do tego momentu, w którym jesteśmy dzisiaj.
Mhm.
Jako ciekawostkę mogę Ci powiedzieć, bardzo mnie to rozśmieszyło, że można było wykonywać 30 minut rozmów przez ten telefon pomiędzy 10-godzinnymi cyklami ładowania. To w ogóle niesamowite.
Czyli ja mogłem czyli musiałbym mieć kilka telefonów, żeby móc normalnie rozmawiać tak jak teraz, tak?
Tak. <laughs> Chyba tak. No ale musiałbyś być bardzo bogaty, bo telefon kosztował $4000, czyli na dzisiejsze to jest 10 tysięcy dolarów, tak.
A abonament pewno jeszcze tak. No i te baterie, od których się zaczęła Motorola, też by się przydały trochę lepsze wtedy.
Wtedy tak. No dzisiaj baterie, akurat w bateriach jesteśmy bardzo mocni, bo chociażby 6000 mAh, czyli największa bateria, jaka jest na rynku, to właśnie Motorola Moto G.
Mhm. Co jeszcze powoduje, że dla ciebie Motorola jest wyjątkowa?
No, tak jak już mówiłam, Motorola to jest marka legenda, tak?
Mhm.
W DNA ma innowacje, ciągłe zmiany statusu quo i tak naprawdę bycie pionierem. I to się czuje cały czas. Ja na przykład osobiście cenię sobie markę za to, że potrafi podjąć ryzyko, wprowadzając technologie często wydawałoby się kontrowersyjne.
Mhm.
I myślę tutaj o Motoroli Moto Z i modułach Motomoc. To jest naprawdę niesamowity projekt.
Maciej Kuźmicz, który był gościem audycji, pisał na LinkedInie, że to jest dla niego najważniejsza rzecz, którą może właśnie zmieniać, prawda?
Tak, to jest niesamowite, bo no to jest jedyny taki projekt, który został zrealizowany w 2016 roku, czyli wtedy, kiedy ja dołączyłam do Motoroli.
Mhm. I można było sobie zbudować praktycznie telefon z...
Został wprowadzony tak na rynek ten smartfon i Ta technologia jest o tyle niesamowita, że poprzez bardzo proste dołączenie, tak klik tylko, zmieniasz funkcjonalności smartfonu.
Mhm.
Może być na przykład projektorem, może być drukarką Polaroid, może mieć kamerkę 360 stopni, może być super aparatem fotograficznym z obiektywem Hasselblad i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Więc naprawdę niesamowity produkt, który wiem, że
Czyli nie musisz mieć wielu urządzeń, tylko masz dołączane moduły, tak?
jedno, tak, dokładnie. Więc do dzisiaj wiele osób korzysta z tego urządzenia i bardzo je sobie chwali. I ja mam w domu projektor i oglądam na suficie filmy, wyobraź sobie. Jaki smartfon tak potrafi.
Z telefonu. No dobrze. Ja uważam, że to jest bardzo ładny telefon Razr i mam go już dzięki tobie i Motorola Polska 2-3 miesiące.
Aha.
Jak on został odebrany przez rynek i jak się ludziom podoba?
Generalnie jakby jest to super innowacja, tak? Jest to składany na pół ekran smartfonu, więc oczywiście użytkownicy to są fani najnowszych technologii, którzy lubią się wyróżnić, którzy lubią mieć coś super ciekawego i zabłysnąć w towarzystwie, pokazując taki świetny smartfon. No oprócz tego ma mnóstwo fajnych funkcjonalności, ma świetny aparat, jest podłączony do sieci 5G, więc super szybki przesył danych.
I działa. No to było, kradniesz mi następne pytanie, bo 5G jest tą najnowszą innowacją, która wchodzi w tej chwili na rynek, tak?
A, przepraszam. <laughs> Tak, tak.
Co ona da takiemu zwykłemu użytkownikowi?
Wiesz co, no przede wszystkim, szczególnie dzisiaj, w czasach, gdy pracujemy zdalnie, przesył danych, szybkość tego przepływu informacji oraz stabilność połączeń jest super ważna. I dzięki sieci 5G to właśnie otrzymujemy, tak? To, że możemy rozmawiać ze sobą tak, jakbyśmy my tutaj rozmawiali, możemy rozmawiać z dwóch końców świata i rzeczywiście tak, tych opóźnień nie będzie.
Bez opóźnień.
Więc no to, co jest dla nas właśnie teraz ważne, to te smartfony z możliwością obsługi sieci 5G.
Ja wiesz co, ja odczułem trochę tą zmianę technologiczną w zeszłym tygodniu, bo wyjechaliśmy rodzinnie na wakacje w Głusze i jeżeli udawało mi się cokolwiek złapać, to nawet nie było, to było jakieś LTE chyba, czy coś, nie LTE, to było tam jakiś strasznie wolny sygnał i muszę powiedzieć, że my zapominamy, jak dużo zmian nastąpiło, tak?
Jak to było?
To nawet ten sygnał z Księżyca no nie był taki płynny, jak my sobie w tej chwili wyobrażamy, czy oglądamy seriale typu Expanse i wszystko działa i dowolnie w układzie słonecznym ludzie dostają wiadomości.
Tak.
Jak wyobrażasz sobie przyszłość takiej marki jak Motorola i twojej pracy za dekadę, czy nawet za 10 dekad, tak? Jak to się rozwinie?
Wiesz co, no myślę, że ogólnie rozwój technologii będzie szedł tak dwutorowo. Z jednej strony urządzenia będą musiały dostosowywać się do sieci właśnie, tak? Mamy 5G, za jakiś czas będzie sieć 6G, nad którą już naukowcy pracują. No a druga strona medalu to dostarczanie użytkownikom coraz to ciekawszych funkcjonalności i bardziej przydatnych w ich życiu. No i tutaj Motorola myślę, że jest liderem. No, mamy smartfon, który może być projektorem. We wszystkich smartfonach Motorola mamy niesamowite funkcjonalności jak motogesty. Wiem, że sam korzystasz z nich i sam jesteś fanem.
Nauczyłem się tylko dwóch. Wiem, że jest ich więcej, ciągle się muszę nauczyć, ale jak ostatnio nie było prądu na Powiślu, to wstrząśnięcie telefonem, żeby zapaliła się latarka, tak normalnie.
I tak, tak. Tak, więc generalnie te motogesty no mi już tak weszły w krew, że jak biorę jakiś inny smartfon, to chcę włączyć aparat potrząsając, <laughs> tak, jestem zdziwiona, że nie działa, tak.
I nie działa.
Więc tego typu funkcjonalności i udogodnienia, tak, w korzystaniu ze smartfonu, to myślę, że to też będzie drugi kierunek, w którym będzie szedł rozwój technologii.
To jakie jeszcze motogesty są takie przydatne, które bez czytania instrukcji możesz mi tutaj sprzedać?
No, znasz już gest włączania latarki i aparatu fotograficznego.
I aparatu fotograficznego. I koniec.
Myślę, że fajnym gestem dla Ciebie szczególnie będzie zrobienie print screenu dotykając ekranu trzema palcami.
O!
Bardzo proste, użyteczne.
To prostsze nawet niż w innych urządzeniach. Takie pyk i z głowy.
Dokładnie.
O, widzisz. Bardzo Ci dziękuję. Słuchajcie, to są takie drobiazgi, które powodują, że przyjemnie jest. Tak samo jak w pracy. Drobiazgi również ułatwiają pracę.
Absolutnie.
Aniu, bardzo dziękuję Ci za rozmowę. Mam nadzieję, że to nie ostatni raz, kiedy będziemy Cię tutaj widzieli. Zapraszamy Was na kolejne Połącz Kropki. Skąd się wzięła Motorola? W 1928 roku bracia Paul i Joseph Galvin kupili za $750 Stewart Battery Company, bankrutującego producenta baterii. Bracia przemianowali go na Galvin Manufacturing Corporation. Obecną nazwę przyjęto w 1947 roku. A jednak słowo Motorola było znakiem firmowym już od 1930 roku. A skąd się wzięło? Tego dowiecie się w kolejnym funfakcie.